Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną zapiekankę ziemniaczaną z kurczakiem, do przygotowania której będziemy potrzebowali sześćset gramów piersi kurczaka, czterysta gramów papryki, jedną cebulę, trzy jajka, kubek czterystugramowy śmietany dwanaście lub osiemnaście procent, dwieście gramów sera żółtego, ja użyłam mozzarelli, dwieście gramów passaty pomidorowej, około półtora kilograma ziemniaków oraz do smaku sól, pieprz, papryka słodka, pieprz ziołowy. Najpierw przygotuję wszystkie składniki na zapiekankę. Obrane ziemniaki przekładam do garnka, delikatnie solę, zalewam wodą i gotuję. Ziemniaki od momentu zagotowania gotuję około piętnastu minut, tak żeby były podgotowane, ale nie ugotowane. Następnie odcedzam i odstawiam do wystudzenia. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroję w paseczki. Cebulę kroję w półplasterki i dodaję do papryki. Umytą i osuszoną pierś z kurczaka kroję w cienkie paseczki. Teraz na rozgrzanym tłuszczu na patelni smażę pierś z kurczaka do miękkości przez około osiem minut. Pierś doprawiam solą, pieprzem, papryką, pieprzem ziołowym. Usmażoną przekładam na talerz. Teraz na patelnię dolewam olej i smażę cebulę z papryką przez około dwanaście minut, tak żeby papryka była chrupka. Następnie do papryki dodaję przecier pomidorowy, kurczaka, dokładnie mieszam, sprawdzam smak i doprawiam. Całość jeszcze smażę około trzech minut.
Podgotowane i przestudzone ziemniaki kroję w plasterki. Teraz przygotuję sos. Jajka roztrzepuję, następnie dodaję śmietanę, doprawiam solą i pieprzem i dokładnie mieszam. Na koniec dodaję ser i dokładnie mieszam. Sos jest gotowy. Na dno naczynia układam około dwóch trzecich ziemniaków. Na ziemniaki nakładam usmażoną pierś z kurczaka. Na górę układam pozostałe ziemniaki i polewam sosem. Tak przygotowaną zapiekankę wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na drugą od dołu półkę i zapiekam około czterdziestu minut, tak żeby góra lekko się zrumieniła. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zapiekanka jest gotowa, można się częstować, życzę smacznego.